Rozdział trzeci.
Ej, oni już tu biją.
Tak, bo jak się władowałeś, to ten.
Kabałę.
W kabałę, to oni się wtedy... A gincie! Kto wam pozwoli mnie bić?
Ała pała.
Masz. Niedobre potwory. Hmm. O! Fajny rycerz. Chciałbym mieć taką zbroję.
To jest jakiś ten, kurde. Iran. Arabia. <laughs> Chciałem powiedzieć.
Właśnie, bo to jest orientalna zupa. Masz. Yy, słabe, słabe kończyny to nogi u niego.
Ej, rażę plądasem.
Fajnie. Dobra. Idzie za tobą. No kurde, trafić nie mogę. Nie, nie mogę go ożywić. Dziękuję, dziękuję.
Powiedz mi, ile masz zabitych potworów?
Już ci mówię. Zabite potwory dwadzieścia.
Aha, czyli to się już wiem, o co chodzi. Ja mam dziesięć. Czyli każdy liczy na swoje i tyle.
No. I nie ma już przyjaźni i w ogóle.
Ta, ej, to głupie to jest.
No.
Dobra, to ja zabiję sto dwadzieścia trzy, a ty ten.
Nie no, chcesz to zabijaj.
Sygraj.
A ja będę cię trollował.
Ej, ale mnie oszukało.
<laughs> Co? Nie zebrałeś? Dziękuję. To idziemy?
Wziąłem, bo moje. Nie, czekaj, ja tu jeszcze złotko zbieram.
O, zobacz, ta kasa, kasa.
Oglądam, szukam relikwii.
Nie, nie, to już nic nie ma. Chyba że jak wejdziesz do środka. O. Nie. Dobra.
Bo ja sobie ten, patrzę tutaj, czy czegoś nie przegapiłem.
To ja idę do drugiego pokoju. Wow, nowa broń, panie.
Co robi?
To jest jakaś szczelbunia, ale nie będę strzelał.
Idę. Ej, zabrałeś mi ją.
Tu.
Ja jej nie mam.
Jak to nie? Masz.
Nie, nie mam.
Sprawdź. Wow, ej, to jest kołkownica a za automatyczna.
Zabrałeś mi tę broń.
Ale to jeszcze było, wiesz, bo ja wcześniej ją zabrałem.
Dwa razy mi ją zabrałeś.
Nie można dwa razy.
Można. Nie mam broni.
No, powiem ci, że żałuj.
Oszust.
Głupi czarownik. Od kiedy templariusze używają magii?
Są wybuchające kusze czy coś takiego.
Słucham?
Wybuchające kusze to są. Bełty chyba.
No, no jak kusza to bełty.
Kusza to wino.
O, tutaj sobie wejdę. Baw się tam, a ja sobie wezmę parę rzeczy.
Kurwa, <laughs> nie mam broni przez ciebie. Co za...
O!
A ja wiem, kto to dzwoni, czekaj.
No ja zaczekam, ale...
Ta. Nazwałem ich Orange Spam. Chcą mi umowę wcisnąć.
A.
Dobra, niech se dzwoni tam. Potem ściszę.
No fajnie. A ja to słyszę, jakby do mnie dzwonili.
O nie, zginąłem.
Fajnie. To przez nich.
Telefon uczynił mnie śmiertelnym. Dobrze, że sobie zapisałem ten numer. <laughs> Nazwałem go Orange Spam i proszę mi tu nie dzwonić. O, już się narodziłem.
Mówię, że szybciej to się robi.
No.
No nie mogę. A, nie dogonicie mnie.
Proszę mi broń oddać.
<laughs> Będziesz mnie teraz ganiał po całej mapie. Chodził za mną.
Tak. Co w ogóle jest?
Dobra, uciekaj, uciekaj, mistrzu. Hoppy jumping. Yep, yep, yep. To ty? Myślałem, że to on mnie goni.
Nie gonię cię.
<laughs> Idę sobie pozbierać jakieś rzeczy.
<laughs>
To jest sekretny pewnie. Wow. Tu coś musi być.
Nic nie ma.
E.
Cześć.
Co strzelasz? Tam strzelają.
Muszę wziąć kołkownicę po prostu. Ej, no ukrył się.
Hehehe. Ze mną nie wygrasz.
<gasps> Tak, to widziałem.
Ej no, kurwa. Nie mogę go zabić.
Nie, spadłem! Byłem na samej górze tam w ogóle. Tak wiesz, tam trzeba wejść.
Najpierw trzeba wrogów zabić.
Jakich wrogów? Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Jak przyjdziesz do mnie, to zobacz. No kurwa, jebany chuj. Ale mu...
<laughs> Jaki rage poleciał.
To z rakiety, nie? Patrz, patrz.
Gdzie ty jesteś?
I...
Na dole? Czy u góry?
Nie no, na górze tam, gdzie się minęliśmy. A gdzie ty poszedłeś?
Ja byłem na górze, ale jeszcze dalej.
Jak na górze?
O, idę do ciebie. No, tam. Tam musisz... Nie, nie schodź!
A! No co ty? Słuchaj, spadłem, a nie nie zszedłem.
Nie no, zszedłeś, widziałem.
Spadłem.
<laughs> Mam wszystko na nagraniu. O, tu. Przecież ja bym tam sobie wlazł. O! Nie, nie, nie. Dobra, ja tam nie idę już. Nie chcę się.
Czemu?
Bo to jest za dużo roboty.
Ja się uprze. Uprze się. Czekaj, bo tu strzelają. Czy to ty strzelasz?
To ja strzelałem. Do przeciwników.
A, ty tu chciałeś wejść. Wow.
Tam można wejść, ale nie chcę się teraz.
A! Jesteś pewien, że tam można wejść?
Jasne. Bo wskoczyłem, tylko spadłem.
Kurwa. Ta postać jest...
Jeszcze, jeszcze się nie zrespił, a już mnie, za, a już mnie dziabnął, nie?
Jest tak źle to zrobione. Ja chcę tam wejść.
Nie ma takiego chodzenia. Dobra, amunicja zawsze jest w cenie. Nawet jak mam. Dobra, ja już idę tam dalej.
O, jestem na górze.
Gdzie? Super.
No dobra, ale jakiś sekret czy coś?
Wiesz, że przekroczyłeś linię. Albo przynajmniej tak ci zaliczyło. Ja wchodzę.
Jaką linię?
Albo nie. Co to jest?
<laughs>
Co to jest? Ja to chcę. Nie wiem, co to jest, ale ja to chcę.
Ej, ale doszedłem, nie? Teraz muszę tylko dobrze wyjumpować.
Fajnie, że doszedłeś.
Ale tu będzie jazda lawa i w ogóle. O. Wezmę zanim zaczną atakować.
Ja znalazłem kufry.
Yy, chyba sekret jakiś znalazłeś w ogóle.
Nie. Ty?
Nie, ty, bo tak dźwięk u mnie był.
A mam. Znaleziony sekret jeden na sześć. Ciekawe kiedy.
No bo tam wszedłeś, tam gdzie ci mówiłem.
Ale nie słyszałem melodyjki, ani nic.
Ja, ile do ładowania, tyle wygrać. Idziemy, idziemy, jolo musi być. Panie.
Dobra, idę już, bo już spadłem, ale sekret jest. Co prawda nie wiem jaki <laughs> dokładnie, w którym miejscu mi zaliczyło, ale okej.
No.
A, tu są fajerwerki.
<gasps> Jo! Ale się zrespiło.
Whee!
Tuż przed twarzą dostałem.
Fajerwerki.
No. Coś jeszcze chce za mną iść? Tak, ty. O, zrespili się za mną.
Ej, lawa chyba zabija. <laughs>
<laughs> Co ty nie mu powiesz?
Ja nadal nie mam tej broni.
Jakiej?
No tej, co mi ukradłeś.
<laughs> Ja nic nie wiem. Mówi ci, dostałem ją. Co do mnie strzelasz?
Wziąłeś, strzeliłeś, potem wziąłeś jeszcze raz. I ta druga była dla mnie.
Ja nie <laughs> wiem, o co chodzi, ta gra tak robi. Ta gra troluje. Jak... Ej, w ogóle duszy nie mogę zabrać, nie? Ale się respią te potwory. To jest chore. Bawisz się z nimi?
No biję się z nimi. Dużo ich.
Nie bij ich, nie bij ich. Może im, będzie im przykro. O, tu się chowasz, gnido. Gdzie ty jesteś?
Mało mam życia.
Nie, nie rób tego. A wiesz, że ja użyłem tej mocy demona?
Jak?
No bo jak się przez chwilę mrugnęło, kliknąłem akurat. I chyba go zabiło. <laughs>
Ej, ale to jest tro... A, już mało tych wrogów zostało.
Dobra, tu nic nie ma. A jakbyś chciał iść do góry, to tam nic nie ma.
O, czekaj, na górze jest wróg.
Nie tylko.
Dobra, na jakiej górze byłeś, że tam nic nie ma?
Co za... Tam. Tam u góry byłem. I tam nic nie ma.
To ja wezmę amunicję na dole.
Hmm. Dobra, tu byłem, tu nie byłem jeszcze. Ale to jest to samo. Fajne. Dobra. O, głupi zombiak. Ja pierdzielę. O, jak mu się zgniło.
Ej!
To... O, przepraszam.
No nie!
Ej, nie powiedziałeś mi ile.
No powiedziałem, że jedną.
Chodź, chodź, chodź.
Nie wiem, gdzie iść.
Nie, to ciebie nie słyszałem, wiesz? A, to ty.
Tylko chyba za późno na to.
Jo.
Co to za czerwone takie dziwne jakieś bariera?
Nie wiem. Nie wiem, może nie możemy przejść po prostu. W ogóle ktoś do mnie dzwonił na domofon, ale ma pecha. Hmm, wszyscy na ciebie poszli.
Ja ich nie lubię.
Dobra, wygadałem się teraz do mnie. Jakiś podszedł. O. Dzięki.
Proszę we mnie nie strzelać. Bo to jakieś grubasy idą.
Nie mam czasu na grubasów. O, faktycznie, na ciebie, na ciebie wszyscy poszli.
Mało życia mam. Bo jestem najładniejszy.
To dobrze.
A oni niszczą. Ej, mam dwadzieścia pięć życia, więc tak trochę mało.
Dobra. Teraz już na mnie zaczęli iść. Sobie. Na dachach są skubańce. Co on mówi? Foka sopora? Ole headshot. Trafienie w głowę. Nie?
Ja nic nie słyszę.
Jaki gnida. <laughs> Ej, odporny jest.
Czym ty się bijesz? A z grubym.
Dawaj, dawaj.
Ale ci mózg. Dobra.
Trzeba zabrać to.
Chodźmy, szukajmy.
Tak? O, tu jest ten.
Yeah.
Hmm.
O!
Co?
Skrzynia.
Hmm, super.
Złotko.
Złoto, złoto, złoto. O, tu też jest złoto. Zostawiłeś chyba. Ammo do kołkownicy. Dobra, ja idę dalej. Bo ja...
Jedź.
Ja już tam byłem jakby co, nie?
Nim się waż.
Hmm, pieniądze, pieniądze. Dobra, pyk.
E, gdzie to jest? Tam. Zaraz się wszyscy zrespią.
No właśnie, się cofam. Jak dobrze, że się cofnąłem.
Jakie tam powitanie.
Nie, takie same trochę. Chodź, chodź.
Co? Czekaj, oglądam, podziwiam.
Co tu jest do oglądania?
No, różne na ścianach rzeczy.
Trzeba zmienić ten rysunek.
Właśnie patrzę, czy któryś z tych to może do rozwalenia jest. Czekam.
Ja też. Idę.
Szczelaczy trzeba załatwić.
<gasps> Co ja robię?
Świeci, nic nie widzę.
Zabijam ich. <laughs> Hej, fajna zabawa. Dobra, już koniec zabawy. I czekam. Czemu mnie nie chronisz?
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Wow! Ale mnie zrespiło, fajne miejsce.
Rozwaliłem.
Oj, spadłem.
Ui. Fajerwerki. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Na górze. Laserowe!
<laughs> Jaka zabawa. <laughs> Obcinanie kończyn. No. I tak pewnie nie zdążę. O, zdążyłem. Idziemy.
Gdzieś tu jest przeciwnik.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie tam?
Nigdzie, nigdzie, nigdzie. Z czego ty walczysz w ogóle?
Eee, z tego.
Co, znalazłeś coś na górze?
Nie, nic nie było. Oprócz przeciwników. Idziemy. Pełno ammo, daje nam więcej ammo niż jest przeciwników tak naprawdę. Teraz. Trochę to niezbalansowane, ale dobra. Dzień dobry. Uuu, uuu, ale fajno.
Ej, dostałem od osiągnięcia magazynier.
Wow, za co?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć.
Pewnie za jakieś skrzynki czy coś. Ale tu fajowo. Są, pod...
Pewnie za zbieranie magaz- magazynków.
Są gdzieś potwory, bo ja je nie widzę.
Nie widzę. Widzę. Za tobą. Beka, bo ja pamiętam te poziomy. Jak tak patrzę na tę salę, to mi się przypominają z podstawowego Painkillera.
Dobra, koniec imprezy.
No, życie mi się kończy.
Na życie ci nic nie poradzę.
A mógłbyś.
<laughs>
Na przykład oddać mi broń. <laughs>
No po co ci broń? I tak zaraz zginiesz.
Ja mam dwadzieścia pięć życia, nie pomagasz mi. W sumie nawet cię nie widzę, żebyś walczył. Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, człowieku.
Ja nie walczę, ja się schowałem.
Ty! Żebyś mi tu pomógł, a nie se wszedł, kurwa, gdzieś na górę i się cieszy. A ja sam. Ja sam i miliard wrogów.
Nie, nie przeżyję.
Oj, oj, oj.
dwadzieścia pięć życia. Nie.
Przeżyjesz, musisz.
Mam dwanaście życia.
Ej, musisz przeżyć.
Czemu?
Bo zginąłem.
Co? Ja.
<laughs> e, nie, nie, jeszcze sekundy. Sekundy, sekundy. Dobra, możesz ginąć.
Ja muszę zmienić broń po prostu. No wyrzut.
No ja się bawiłem bronią i dlatego.
Na wyrzutnie rakiet.
Rocket Launcher.
Ups, zaraz ginę, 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 ginę.
Oj.
Sześć życia.
Hop. Hej, kuku. Siema, gruby. O kurde. Rzuciłem sobie pod nogi. Jaki ze mnie mózg. Siema. Dobra, poszła, poszła.
Ej, żyję.
Wstał, nie?
Ej, przeżyłem, jestem Bogiem.
Jaki... No, no.
Wręcz.
Prawie.
Miałem sześć życia.
<gasps> O kurde, ale się wrąbałem.
Chyba zasłużyłem na internet.
<laughs> Tak, chyba zasłużyłem na komputer do internetu. Um, gdzie jesteś?
Ja już przeszedłem.
No to ja też chyba.
Ja już walczę z bossem.
Nieprawda, bo cię wyprzedziłem. Ja walczę z bossem. Wow! <laughs> Wow! Myślałem, że go trafiłem. Ej, oni z drugiej strony nas atakują.
Dobra, ja bro- bronię jednej strony, a ty drugiej.
Tak, ja nawet idę w tam. O nie! Ale się wbił śmiesznie. I ta tekstura tutaj. <laughs> Haha, śmieszna. Dużo ich tu.
Ej! Mów, jak będziesz się szykował.
Dobra.
Dobra. No, bierz.
Czekaj, już.
Dzięki.
Wchod- schodzę na dół.
Ja też.
A nie ma wrogów!
Ja mam pełno. To znaczy pełno, no.
Ja tam z czterech zabiłem. O, cześć.
Cześć.
Ej, no szału nie było, nie?
Nie, bo w nieodpowiednim momencie. Powinniśmy ich zebrać i wtedy.
O, koniec.
To ma koniec, ten ma koniec. Poczekaj.
Chyba mówię koniec.
Gdzie koniec? Na dole?
No.
O. Czekaj, nie schodź tam, ja muszę zejść, ja muszę zejść, ja muszę zejść.
Nie schodzę, bo nawet nie wiem jak.
Ja wiem jak. Mogę ci powiedzieć. Odkryłeś.
Tak? Ej, to za sześć sekretów.
Ej! Zniknęło!
Co?
Podeszłem do wyjścia.
I co?
Zniknęło.
Zniknęło?
No?
O, beka. A ja odkryłem sekreta.
Ja chyba znalazłem jakieś też... Albo nie, to się coś świeci. A, to stąd, dobra. To gdzie ja teraz mam iść? <gasps> Zrespiły się potwory.
Jakiś magma man.
To jakaś kara, nie? Ty masz jednego tylko?
On rzuca kamieniami. Daj kamienia.
Dobrze. Masz granata. Musi ci to wystarczyć.
Jedz prąd. Dobry prąd. Ja.
Ej, jesteśmy dobrzy.
Jedz prąd.
Ja, no to chyba najdłuższy etap, jaki mieliśmy. Ej, znalezione pancerze trzy na trzy.
O nie, ja mam dwa na trzy. Znowu mi zabrałeś. <laughs>
Zna... <laughs> Relik... <laughs> Zabite potwory sto trzydzieści dziewięć. Kurczę, przekroczyliśmy. Zabiłem duszę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dziękujemy, do widzenia.